Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Persona 4. Korzystając z okazji, że nasz kochany wujek jest w domu, ma zamiar z nim trochę porozmawiać na przeróżne tematy, ale nic konkretnego tak naprawdę się od niego dzisiaj nie dowiedzieliśmy. <sighs> Sobota, deszczowa sobota. Właśnie o tym marzyłem. O niczym innym jak tylko o deszczowej sobocie! O, cześć. Hej, ten chłopak, którego policja poszukuje. Zastanawiam się, jaki on jest. Jakie śledztwo, nie mogę przestać się o to martwić. W sumie mógłbym ojca, wujka spytać. Skoro już mowa o tym, żeby się martwić, egzaminy są za tydzień. No nie mogę teraz się uczyć. Ej no, musisz się skupić. Przede wszystkim nauka, okej? A, w sumie masz rację. Jak możesz się z tym sprzeczać? No bo siłą rzeczy ważne jest to, żeby zdać. Jej, kolejne wykłady. Z czego tym razem? Od tego czasu kobiety szlacheckie w czasach starożytnych używały make-upu, aby podkreślić swoją urodę i elegancję. Wiele z tych make-upów zawierało trujące substancje, takie jak ołów albo arszenik, które skaziły ich ciała. Biorąc pod uwagę, jak łatwo dostępna była wtedy trucizna, wiesz, jest oczywiste, jak łatwo wtedy dostępna była trucizna i dlaczego trucizna i make-up są tak ze sobą powiązane. Były one używane na całym świecie, ale niektóre make-upy miały zupełnie inny cel. Może pan Ikari wstanie na chwilę? Zawsze ja. Chciałbym, abyś się przyjrzał temu make-upowi, który ja mam. Widzisz ten mistyczny niebieski tusz do rzęs? Powiedz mi, jaki był jego cel, kiedy jeszcze używali go starożytni Egipcjanie? Aż oczywiście, że ostraszono owady. <laughs> Wiedziałam, że będziesz wiedział, Shinji. Masz rację. Wiele epidemii było rozprzestrzenianych przez muchy albo komary. O Boże, komary. Brawo dla mnie. Jeżeli to się źle nagra, to ja wam kocham. I dla waszych informacji, sproszkowany lapis lazuli do kredki do oczu był używany jedynie przez szlachtę. Będzie to na egzaminie. Gdzież ja bym się śmiał kłócić z taką logiką.
Prawda? Idę na dach. Foch. No, nie ma i tu. Przeliczyłem się, chociaż raz. Dobra, zajęć typowo szkolnych podejrzewam, że nic nie będzie. Okej, nieważne. Idę sobie. A gdzie mogę iść, jak pada? Ciekawe. Aj, aj, jupi, jupi, aj. Innymi słowy, idę się obżerać przez cały dzień. Nie wiem, jak to działa, ale... A, oczywiście, że nie mogę dalej tego zjeść. Hej, zrozumienie wzrosło. Odwaga wzrosła. Wytrzymałość wzrosła. Wytrwałość, whatever. Ostatnio i tak wystarczająco dużo zarabiam. Nawet nie mam zamiaru pytać, czy mogę z Nanako rozmawiać. A tak dzisiaj nie mam też nic lepszego do roboty. Więc chyba sobie siądę i poczytam, bo nie mam nic lepszego do roboty. Jaką to ciekawą książkę mam teraz, bo już nie pamiętam. Ale to już czytałem. Ale zostało mi jeszcze trochę stron, więc będę miał okazję skorzystać z tej książki jeszcze później. O Boże. Czy ja chcę się uczyć? Ja rozumiem, że od jutra egzaminy i w ogóle, ale ja się nie chcę uczyć. Nanako, gdzie jesteś? Nanako, Nanako, Nanako! Dobra, nikogo nie ma w domu, I don't care, najwyżej nas okradną. Jej. Wrócę do domu, a tam nie będzie niczego. Dobra, szkoła jest zamknięta, tyle wiem. Pam, pam, pam. O, popatrzcie, niektórzy wciąż się nie uczą. Pocieszające. Myślałem, że tylko ja taki jeden, jedyny. Na szczęście nie jest ze mną tak źle kanji. A w sumie... Czemu miałbym nie iść z Yukiko? Podajcie mi jeden sensowny powód, dlaczego miałbym nie iść z Yukiko?
Kopę lat. Gdzie idzie? Jakieś pomysły? Wiem, że to ja się zaczepiłem i w ogóle, ale... Ach te ambitne spacery wzdłuż rzeki. Tylko dlatego, że nie ma nic lepszego roboty. Cześć Nako, kopę lat. No tak, dzisiaj już nie wyjdę, racja. Wiecie co, tak w sumie się zastanawiam. Może chociaż ten jeden raz powinienem przysiąść do nauki. Ten jeden, jedyny. A, głupia nauka, nie chce mi się. Ha. Hej, nie zgadniecie. Cały tydzień testów! Wróć, jeszcze nie? To od kiedy się testy zaczną? Oszukaj. Tak, wychodzę. No, tym razem przynajmniej wie, że wychodzę. Nikt nas nie okradnie. Nie powinien okraść w ten sposób. A, p, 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 p. A, popatrzcie. Wszędzie dziewczyny, z którymi można dziś iść. A. Wracając do tego, że ostatnio tylko pochodziliśmy gdzieś, to teraz może będzie coś ambitniejszego. Wierzę w to. Ojej, no kapiczka.
あの。
Pamiętasz Kasai-san, tą kelnerkę? Ja to, że wszystkim już opowiedziała o tobie. To źle. Mówię, że powinnam cię przyprowadzić. O, tak lubią mnie drażnić. To jest takie irytujące, czy nie? No cóż, to moja rodzina prowadzi gospodę, więc goście dosyć często tam zaglądają. Może następnym razem mógłbyś po prostu przyjść jako gość. To miało sens. O, Yuki-chan! A, burmistrz. Ludzie w gospodzie wyglądają na bardzo zaaferowanych. Coś się dzieje?
え？
O?
あ。
O nie! Boże, dzisiaj miał być ten wywiad do show podróżniczego. W telewizji? Wspaniale! Spróbujesz sprawić, żeby Inaba wyglądała zachęcająco, prawda? O, ach, ta odpowiedzialność.
ごめんなさい。
Wybacz, ale muszę iść. A będziesz w TV?
Nie, nie. Poprosiłam, aby nikt z pracowników nie był nagrywany ani pokazywany. Wygląda to, że jest to jakieś poważne show, więc wszyscy naprawdę chcą pomóc. A potrzebują, żebym pomogła im to sprzątać, więc muszę już iść. No i nie przejmuj się. Nara. A, tu jesteś, Yuki! Czy ty nie miałaś pomagać? Kasai-san? Coś się stało? Ta załoga TV przyszła, ale nie idź do gospody! To była sztuczka. To ci ludzie z dziwne newsy i tak tam. Znowu oni. Wydaje mi się, że znowu cię szukają. Więc zostań tutaj, okej? Okej, ale... Tu jesteście. A, no i wpis tu wylądował. Nie ma co się ukrywać, przyszła menadżerko przeklętej gospody. Przeklętej gospody? Wiemy wszystko o tej sprawie morderstwa. Mayumi Yamano została w waszej gospodzie, czyż nie? A wam szkodziło to poprzez spadek liczby gości, czyż nie? Więc wpadłem na genialny pomysł. Problemy młodocianej menadżerki. Renowacja przeklętej gospody. Co na to? Mogę cię zapewnić, że klienci będą napływać. Nie rozumiem, do czego ty... Chcę, żebyś była gwiazdą. Kiedy pokażemy gorące źródła, nakręcimy małą scenę kąpielową, e? Ponowne usługi skromnej menadżerki. Nasze oceny polecą po prostu w niebiosa. To brzmi wspaniale, except not. Słuchajcie, proszę opuśćcie to miejsce. Nie jesteśmy zainteresowani waszym materiałem. Odrzucasz naszą ofertę, a? Słuchaj, dziecko. Naprawdę nie znasz chyba potęgi telewizji. Cóż, nie dziwię ci się, że żyjesz na wsi. Próbujemy ci pomóc. Mam na myśli to, że chyba nie chcę, żeby twoi rodzice poszli z dymem. Jeżeli ty chcesz być następną menadżerką, to zapewniam cię, że to jest najlepsza decyzja, jaką możesz podjąć. Ja nie będę następną menadżerką. No naprawdę? Poważnie?
Cóż, powiedz tylko słowa, załatwię ci lepszą fuchę niż ta pseudo-gospoda. Mogłabyś nazywać się byłą gospodynią studentką. <laughs> Już naprawdę mi się to podoba. Może mnie wysłuchasz? A może nie? Jak możesz mówić coś takiego do Yuki? Ach. W porządku. Niech gada co chce. Jak tylko się nagada, to już sobie pójdzie. Co do diabła? Mówię, że twoja gospoda była prowadzona przez pokolenia. Ale wszystko, co to oznacza, to to, że jest zaniedbana i bezużyteczna. Tradycja jest taka staromodna. Lepiej było, gdyby się ją zamknęli. Widziałem to, co serwujecie. W małej ilości, niezła obsługa. Niech to się wyróżnia. Jeżeli chcesz gości, nie możesz robić tego samego co zawsze. Tego samego co zawsze. Nie rozumiecie tego i dlatego jesteście do dupy. Wasze kelnerki i nawet nie oferują żadnych dodatkowych usług, dopóki im nie dopłacisz, a? Hej, mam pomysł! Może wszystkie kelnerki będą od tej pory młodymi dziewczynami i będą pracować przez cały dzień. Wiecie, odłożyć futon, a potem wejść do niego. O Boże, nie. Nie. Wracając do tego, co mówiłem. Wasza gospoda powinna mieć trochę publiki, Stevie. Pomyśl nad tym, okej? Zamknij się. Ha? O! Nie mów ani jednego słowa więcej na temat naszej gospody. Kto brał twoje uwagi pod uwagę? Od tej pory nie pozwalam na jakikolwiek materiał z waszej stacji. Ty suko. Jeżeli tak chcesz się bawić, wygłoszę te słowa podczas wiadomości. Zobaczysz, jak to będzie. Proszę, zrób to. A my wobec tego zgłosimy oficjalne zażalenie do waszych sponsorów. Oh. Oh. To bolało. Powiedziałem coś niesamowitego. <laughs> O, zaczyna się. O nie! O Boże, powinien skontaktować się z gospodą. Na razie. Boże, to było dobre. Po prostu trochę się zgubiłem, kiedy zaczął wszystkich oskarżać. Czy byłam przerażająca? O, powinieneś powiedzieć coś więcej? Więcej? Masz na myśli, że mogę iść dalej? <laughs> Chciałbym to usłyszeć.
Cóż, nie tak dawno temu myślałem, że byłoby lepiej, gdyby była zamknięta, ale z drugiej strony to trochę jak mój dom. Stamtąd pochodzą wszyscy z mojego otoczenia. Nie mogę pozwolić, żeby się zamknęła. O, jak ja się cieszę, że wreszcie zacznę logicznie myśleć! Rank 8.
もう少しだけ。
Hej, możesz zostać odrobinę dłużej? A, moje serce wciąż mi bije. Proszę. I w tej chwili zaczynam mieć delikatny dylemat. Ha? Powiedziała coś innego niż zazwyczaj. Czuję się oszukany. Chwilę. Nie no, czekaj. Jak to ma 9 godzin, no to nie ma szans. Ach, no cóż.